Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów, widzów. Dzisiaj kolejny odcinek o autach yy, używanych, tym razem o Fordzie Fieście M K osiem, czyli najnowszym wydaniu yy, Forda w tym modelu, produkowanym od dwa tysiące siedemnastego roku. Jakie są zalety, wady, usterki, silniki, jakie możemy dostać, co wybrać. Także zaczynajmy. Co można powiedzieć o samym Fordzie Fiesta? Na początku może o sylwetce. Sylwetka Forda Fiesty ósmej generacji na pewno może się podobać. Jest nowoczesną sylwetką tak naprawdę. Tutaj nie można się do niczego tak naprawdę przyczepić. Auto produkowane w Niemczech, przedstawiciel segmentu B, trzy i pięciodrzwiowy hatchback, oferowany z pięcio-sześciobiegową manualną skrzynią oraz sześcio- i siedmiobiegową automatyczną skrzynią biegów. Wymiary to typowy przedstawiciel segmentu B, czyli długość około czterech metrów, szerokość metr siedemdziesiąt trzy, wysokość metr czterdzieści siedem, rozstaw osi w okolicach dwóch i pół metra. Bagażnik to około dwieście dziewięćdziesiąt dwa litrów, około trzysta litrów. Konkurent takich aut jak yy, Toyota Yaris, Skoda Fabia, Renault Clio, Opel Corsa czy Peugeot dwieście osiem. Auto było oferowane w, różny, w różnych wersjach wyposażeniowych, podstawowe Active, Titanium, Trend, bogate Vignale oraz sportowe S T, S T Line, S T Line X. Także tak wyglądają podstawowe dane techniczne. Samochód w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku przeszedł tutaj facelifting, także zmieniono, zmieniono pas przedni, zderzaki, lampy, osłonę chłodnicy, dodatkowo zmieniono wnętrze, system multimedialny, wskaźniki, tablicę rozdzielczą. Także tak wyglądają podstawowe dane techniczne. Co do wnętrza, na pewno wnętrze jest dos-, dosyć przestronne, zwiększyła się tak naprawdę wielkość tego samochodu od poprzednika. Auto jest dłuższe, szersze, rozstaw osi się też nieznacznie, nieznacznie zwiększył. Zmieniło się przez to też prowadzenie tego samochodu. Jest bardziej samochód stabilny na zakrętach. Co do wnętrza, no tutaj system multimedialny nowy, zarówno wnętrze, wskaźniki. Tutaj Ta nowoczesność, powiedzmy, jest widoczna gołym okiem. Wnętrze jest dosyć przestronne, wygodne. Fotele, zarówno jak i kanapa z tyłu. Także te samochody znacząco się powiększyły na przestrzeni lat, czyli tak naprawdę osiągają wymiary samochodów kompaktowych sprzed piętnastu do dwudziestu lat. Także tutaj yy, rozmiary, ilość miejsca w środku, nie powinien nikt narzekać na to. Co do, co do samych silników w Fordzie Fiesta, tutaj tych silników jest spory wybór tak naprawdę. Podstawowy silnik jeden jeden T I V C T, pojemność jeden tysiąc sto, osiemdziesiąt pięć koni, sto dziesięć niutonometrów, od zera do setki w okolicach czternastu sekund. Tych silników jest dużo na rynku. Kolejny silnik jeden zero EcoBoost, też omawiany przeze mnie. Benzyna turbo sto koni, sto siedemdziesiąt niutonometrów, wersja mocniejsza miała sto dwadzieścia pięć koni. Tutaj osiągi w okolicach dziesięciu sekund do setki. Była także wersja hybrydowa o mocy stu pięćdziesięciu pięciu koni, dwieście czterdzieści niutonometrów. I sportowe wersje jeden pięć EcoBoost S T, dwieście koni, dwieście dziewięćdziesiąt niutonometrów, sześć i pół sekundy do setki. I też silnik omawiany diesla przeze mnie jeden pięć T D C I o mocy stu dwudziestu koni mechanicznych, dwieście siedemdziesiąt niutonometrów i okolice dziewięciu sekund do setki. Także każdy znajdzie coś dla siebie w silnikach. Myślę, że jak ktoś jeździ więcej po mieście, to nie ma co wybierać. Warto nawet ten podstawowy silnik jeden jeden T I V C T. Moc w zależności od kraju pochodzenia od siedemdziesięciu pięciu do osiemdziesięciu pięciu koni. Dosyć, jeżeli ktoś szuka lepszych osiągów, to oczywiście jeden zero EcoBoost będzie dobrym rozwiązaniem. No, sportowe wersje tutaj tych aut są znacząco droższe, także tutaj na to powinniśmy zwrócić uwagę. Co do wad Forda Fiesty M K osiem, no tutaj część użytkowników narzeka na ilość miejsca w bagażniku czy na tylnej kanapie, na słabe wyposażenie w najtańszych, powiedzmy, wersjach Forda Fiesty. Mała ilość, powiedzmy, bogato wyposażonych tych samochodów. Zaletami na pewno jest przestronne dosyć wnętrze, komfort.
Jeżeli ktoś nie żałował na wyposażenie, to i tak, to także wyposażenie, dobre prowadzenie tego auta, zawieszenie i sam wygląd tego samochodu, który się nie zestarzał, powiedzmy sobie szczerze. Co do usterek, czy wad, powiedzmy, jakie występują, tutaj na pewno część użytkowników narzeka na słabą jakość plastików, materiałów w środku. Dodatkowo uszkodzeniu ulegają elementy zawieszenia. Czasami są jakieś drobne z elektroniką problemy, awarie czujników, systemu multimedialnego, który się może zawiesić. Także tak to wygląda. Co do cen, tutaj najtańsze egzemplarze przy tych cenach, jakie mamy, kosztują często powyżej czterdziestu tysięcy. Najdroższe egzemplarze, tutaj najmłodsze, jeżeli chcemy samochód z polskiego salonu, to wydatek powyżej pięćdziesięciu do sześćdziesięciu tysięcy nie powinien nikogo dziwić, ale warto się przyjrzeć też nowym samochodom, chociaż one też zdrożały na przestrzeni tych ostatnich dwóch lat, także ceny samochodów używanych znacząco poszły do góry, także nie jest to miarodajne tak naprawdę. Warto się rozejrzeć za autem, nawet nowym, zobaczyć jaka, jaka cena jest, za ile możemy kupić, bo może się okazać, że na przykład auto trzyletnie czy pięcioletnie będzie w podobnej cenie albo niewiele mniej jak nowy samochód, taki jak Ford Fiesta M K osiem właśnie. I to by było na tyle odnośnie Forda Fiesty M K osiem. Tutaj jak najbardziej polecany samochód, dosyć bezawaryjny, ekonomiczne, trwałe silniki. Samochód dosyć przestronny we wnętrzu. Pamiętajmy, że rozmiary tych samochodów klasy B aktualnie to praktycznie dawna klasa C, także jak ktoś nie potrzebuje jakiejś super przestrzeni, to powinien klasą B się zainteresować, taką właśnie jak Ford Fiesta M K osiem. Także to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia, do następnego odcinka. Pozdrawiam.